I z wielkim wzruszeniem, ale też z wielką dumą o nich myślimy. Zdjęcia zrobione, zapraszamy naszych wszystkich gości specjalnych, tych, którzy wręczali nagrody. Zapraszamy również do wspólnego zdjęcia kolejnego.
You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses.
Dziękujemy tym wszystkim, którzy mają na tyle wyobraźni, że inwestują w tych młodych ludzi. To jest zupełnie, zupełnie niezwykłe, żeby mieć na tyle wrażliwości i myśleć o siedemnasto-, osiemnasto-, dziewiętnastolatkach. Tak, to oni są inspiracją do przyszłości. A to, co pokazali, było zupełnie, zupełnie niezwykłe. Ogromne brawa dla wszystkich. A teraz na tę scenę zaprosi na pewno wszystkich pan profesor, pan Piotr Sut. Bo wy jesteście taką młodzieżą, pomyśleliśmy, że was właściwie trzeba odciągać od nauki. Trzeba was wciągać do zabawy. Oto